Przewlekłe swędzenie u osób starszych jest istotną, ale często pomijaną kwestią, która może wskazywać na podstawowe problemy zdrowotne. Rozpoznanie przewlekłego świądu jako potencjalnego ostrzeżenia zdrowotnego ma kluczowe znaczenie, ponieważ może on sygnalizować różne schorzenia, od chorób skóry po choroby ogólnoustrojowe. Ten uporczywy dyskomfort może poważnie wpływać na jakość życia, prowadząc do zaburzeń snu, niepokoju, a nawet depresji. W tym filmie skupimy się na 5 konkretnych obszarach ciała, w których często występuje przewlekłe swędzenie. Skórze głowy, ramionach, nogach, plecach i brzuchu. Każdy z tych obszarów może ujawniać ważne wskazówki dotyczące ogólnego stanu zdrowia danej osoby i może wymagać innego podejścia do zarządzania i leczenia. Na przykład swędzenie skóry głowy może sugerować problem dermatologiczny, podczas gdy uporczywe swędzenie brzucha może być związane z funkcjonowaniem wątroby. Ważne jest, aby opiekunowie i członkowie rodziny byli czujni na te objawy, ponieważ wczesne wykrycie może prowadzić do bardziej skutecznych interwencji. Proaktywna opieka nad starszymi bliskimi ma kluczowe znaczenie. Szybkie zajęcie się przewlekłym swędzeniem może zapobiec dalszym powikłaniom i poprawić ich samopoczucie. Rozumiejąc konsekwencje przewlekłego swędzenia i uznając jego potencjał jako ostrzeżenie zdrowotne, możemy lepiej wspierać naszą starzejącą się populację. Świadomość ta nie tylko sprzyja lepszej komunikacji z pracownikami służby zdrowia, ale także umożliwia rodzinom podejmowanie działań w razie potrzeby. Podsumowując, przewlekłego swędzenia u osób starszych nie należy lekceważyć jako zwykłej uciążliwości. Jest to istotny problem zdrowotny, który wymaga uwagi i opieki. Skupiając się na konkretnych obszarach ciała dotkniętych chorobą i podkreślając znaczenie wczesnego wykrywania, możemy poprawić jakość życia naszych starszych bliskich. Swędzenie jest często lekceważone jako drobna irytacja, ale może służyć jako istotny wskaźnik podstawowych problemów zdrowotnych. Wiele osób ma tendencję do przeoczania lub trywializowania swędzenia, zakładając, że jest ono jedynie wynikiem suchej skóry lub reakcji alergicznej. Jednak to błędne przekonanie może prowadzić do poważnych konsekwencji, ponieważ uporczywe swędzenie może sygnalizować choroby wątroby, zaburzenia czynności nerek, a nawet niektóre nowotwory.
Opiekunowie muszą zachować czujność wobec tych objawów, ponieważ mogą one zapewnić krytyczny wgląd w stan zdrowia danej osoby. Uznając, że swędzenie może być czymś więcej niż tylko powierzchownym problemem, opiekunowie mogą zabiegać o odpowiednią ocenę medyczną i interwencję. Takie proaktywne podejście ma kluczowe znaczenie, zwłaszcza w przypadku osób starszych, które mogą być mniej zdolne do wyrażania swojego dyskomfortu lub mogą nie rozpoznawać znaczenia swoich objawów. Ponadto ważne jest, aby zachęcić widzów do rozważenia swędzenia jako formy komunikacji z ciałem. Podobnie jak ból ostrzega nas o urazie, swędzenie może wskazywać, że coś jest nie tak wewnętrznie. Zwracając uwagę na te sygnały, opiekunowie i członkowie rodziny mogą wspierać głębsze zrozumienie potrzeb zdrowotnych swoich bliskich. Ta zmiana perspektywy może zachęcić osoby do wcześniejszego zasięgnięcia porady lekarskiej, potencjalnie prowadząc do wczesnej diagnozy i leczenia poważnych schorzeń. Podsumowując, kluczowe znaczenie ma zakwestionowanie powszechnych, błędnych przekonań dotyczących swędzenia i postrzeganie go jako poważnego wskaźnika zdrowotnego. W ten sposób możemy zwiększyć świadomość i promować lepsze wyniki zdrowotne dla osób, którymi się opiekujemy, zapewniając, że swędzenie nie zostanie przeoczone, ale raczej potraktowane z powagą, na jaką zasługuje. Przewlekłe swędzenie podudzi i stóp u osób starszych może mieć znaczące konsekwencje, często związane z podstawowymi kwestiami zdrowotnymi, takimi jak słabe krążenie. Ponieważ przepływ krwi zmniejsza się wraz z wiekiem, może to prowadzić do szeregu objawów, w tym suchości i podrażnienia skóry, które mogą objawiać się uporczywym swędzeniem. Ten dyskomfort może być czymś więcej niż tylko uciążliwością. Może wskazywać, że organizm ma trudności z dostarczaniem niezbędnych składników odżywczych i tlenu do tkanek, potencjalnie prowadząc do poważniejszych powikłań, jeśli nie zostanie rozwiązany. Monitorowanie zmian koloru skóry i temperatury jest kluczowe dla opiekunów i członków rodziny. Na przykład, jeśli skóra wydaje się blada, niebieskawa lub wykazuje nietypowe ciepło lub chłód, zmiany te mogą sygnalizować problemy z krążeniem, które wymagają natychmiastowej uwagi. Takie obserwacje mogą zapewnić cenny wgląd w ogólny stan zdrowia danej osoby i pomóc we wczesnym zidentyfikowaniu potencjalnych problemów.
Ponadto ważne jest, aby doradzić zasięgnięcie pomocy medycznej, jeśli swędzeniu towarzyszy dyskomfort lub zmęczenie. Objawy te mogą sugerować poważniejsze schorzenia, takie jak choroba tętnic obwodowych lub inne problemy naczyniowe, które wymagają szybkiej oceny przez ale także odgrywa istotną rolę w zapobieganiu dalszym komplikacjom zdrowotnym. Podsumowując, zrozumienie związku między przewlekłym swędzeniem a problemami z krążeniem ma zasadnicze znaczenie dla osób starszych, podkreślając potrzebę uważnego monitorowania i terminowej interwencji medycznej w razie potrzeby. Swędzenie z tyłu szyi u osób starszych może być istotnym objawem, który wymaga uwagi, ponieważ może odnosić się do podstawowych problemów z nerwami lub kręgosłupem. Szyja zawiera ważne struktury, w tym nerwy, które rozciągają się od rdzenia kręgowego do różnych części ciała. Gdy nerwy te są uciskane lub podrażniane z powodu stanów takich jak spondyloza szyjna lub przepuklina dysku, może to prowadzić do uczucia swędzenia, mrowienia lub dyskomfortu. Zrozumienie tego związku jest kluczowe dla opiekunów, ponieważ podkreśla znaczenie monitorowania wszelkich zmian w stanie pacjenta. Towarzyszące objawy, które mogą wskazywać na potrzebę oceny medycznej, obejmują uporczywy ból, osłabienie ramion lub dłoni lub zmiany w odczuwaniu. Jeśli osoba starsza doświadcza tych objawów wraz ze swędzeniem szyi, ważne jest, aby niezwłocznie zasięgnąć porady lekarza, ponieważ wczesna interwencja może zapobiec dalszym powikłaniom i poprawić jakość życia. Ponadto opiekunowie powinni być świadomi wpływu postawy ciała na zdrowie szyi. Zła postawa, szczególnie podczas długotrwałego siedzenia lub czynności takich jak czytanie lub korzystanie z urządzeń elektronicznych, może zaostrzyć problemy z szyją i przyczynić się do dyskomfortu. Zachęcanie do prawidłowej postawy i regularnych przerw może pomóc zmniejszyć obciążenie szyi i potencjalnie zmniejszyć swędzenie. Wspierając środowisko, które promuje zdrowie szyi, opiekunowie mogą odegrać istotną rolę w poprawie samopoczucia swoich bliskich. Podsumowując, swędzenia z tyłu szyi nie należy lekceważyć. Może ono oznaczać poważne obawy zdrowotne. Opiekunowie muszą zachować czujność, rozpoznając potencjalne konsekwencje i zachęcając do proaktywnych działań w celu skutecznego rozwiązania wszelkich podstawowych problemów. Swędzenie w okolicy klatki piersiowej może być niepokojącym objawem, który może wskazywać na podstawowe problemy zdrowotne, szczególnie związane z sercem lub płucami. Chociaż wiele osób może przypisywać swędzenie w klatce piersiowej łagodnym przyczynom, takim jak suchość skóry lub alergie, Ważne jest, aby zdawać sobie sprawę, że uczucie to może czasami sygnalizować poważniejsze schorzenia. Na przykład uporczywe swędzenie w klatce piersiowej może być związane z problemami sercowo-naczyniowymi, takimi jak dławica piersiowa lub inne problemy związane z sercem, w których organizm sygnalizuje niepokój. Podobnie choroby płuc, w tym astma lub choroby płuc, mogą objawiać się swędzeniem spowodowanym stanem zapalnym lub podrażnieniem układu oddechowego. Biorąc pod uwagę potencjalne konsekwencje, ważne jest, aby osoby doświadczające tego objawu zasięgały konsultacji lekarskiej, zwłaszcza jeśli swędzenie utrzymuje się podczas aktywności fizycznej. Objawy towarzyszące swędzeniu, takie jak duszność, ból w klatce piersiowej lub nietypowe zmęczenie, nigdy nie powinny być ignorowane, ponieważ mogą wskazywać na poważniejsze problemy zdrowotne, które wymagają natychmiastowej uwagi. Wczesne wykrycie tych problemów może prowadzić do lepszych wyników zdrowotnych, umożliwiając interwencje w odpowiednim czasie i strategie zarządzania, które mogą znacznie poprawić jakość życia. Opiekunowie i członkowie rodziny powinni zachęcać do otwartej komunikacji na temat wszelkich dolegliwości odczuwanych przez ich bliskich, wspierając środowisko, w którym można szybko zająć się kwestiami zdrowotnymi. Podsumowując, choć swędzenie w okolicy klatki piersiowej może wydawać się błahe, może być krytycznym wskaźnikiem problemów z sercem lub płucami. Czujność w monitorowaniu tego objawu i zasięganie porady lekarskiej w razie potrzeby ma zasadnicze znaczenie dla zapewnienia dobrego samopoczucia osób starszych, ostatecznie prowadząc do korzystniejszych wyników zdrowotnych dzięki wczesnej interwencji. Swędzenie dłoni i nadgarstków u osób starszych może mieć znaczące konsekwencje, często sygnalizując problemy ze stawami lub układem krążenia. Wraz z wiekiem u osób starszych może dojść do pogorszenia krążenia, co może prowadzić do wysuszenia i podrażnienia skóry, powodując uporczywe swędzenie. Nie należy lekceważyć tego objawu, ponieważ może on wskazywać na takie problemy jak choroba tętnic obwodowych lub inne schorzenia naczyniowe, które wymagają pomocy medycznej. Ponadto swędzenie w tych obszarach może być wczesnym objawem zapalenia stawów lub innych chorób zapalnych stawów.
Opiekunowie powinni być czujni w monitorowaniu towarzyszących objawów, takich jak obrzęk, sztywność lub zmiany w mobilności, ponieważ mogą one zapewnić krytyczny wgląd w stan zdrowia danej osoby. Wczesne wykrycie schorzeń, takich jak zapalenie stawów, może prowadzić do skuteczniejszych strategii zarządzania, potencjalnie łagodząc dyskomfort i zachowują. Delikatne oczyszczanie może zapobiec podrażnieniom. Opiekunowie powinni również zachęcać swoich bliskich do unikania ostrych mydeł lub substancji drażniących, które mogą zaostrzyć problemy skórne. Wspierając proaktywne podejście do pielęgnacji skóry, opiekunowie mogą znacznie poprawić komfort i samopoczucie osób starszych. Podsumowując, swędzenie dłoni i nadgarstków powinno być traktowane poważnie, ponieważ może wskazywać na problemy ze stawami lub układem krążenia. Monitorując objawy zapalenia stawów lub problemów nerwowych i zapewniając odpowiednią pielęgnację skóry, opiekunowie mogą odegrać istotną rolę w poprawie jakości życia swoich bliskich, zapewniając, że wszelkie podstawowe problemy zdrowotne zostaną rozwiązane szybko i skutecznie. Swędzenie w dolnej części pleców i bioder może wskazywać na różne problemy zdrowotne, w szczególności związane z problemami z nerkami lub nerwami. Nerki odgrywają kluczową rolę w filtrowaniu odpadów z krwi, a gdy nie funkcjonują prawidłowo, może to prowadzić do gromadzenia się toksyn w organizmie. Nagromadzenie to może objawiać się swędzeniem, szczególnie w dolnej części pleców, gdzie znajdują się nerki. Ponadto problemy z nerwami, takie jak neuropatia lub ucisk nerwów rdzeniowych, mogą również powodować swędzenie lub dyskomfort w dolnej części pleców i bioder. Opiekunowie powinni być czujni w monitorowaniu wszelkich zmian w nawykach łazienkowych, takich jak zwiększona częstotliwość oddawania moczu lub zmiany w kolorze moczu, ponieważ mogą one dostarczyć ważnych wskazówek na temat zdrowia nerek. Co więcej, obserwacja poziomu zmęczenia jest niezbędna, ponieważ utrzymujące się zmęczenie może wskazywać na podstawowe obawy zdrowotne, które wymagają uwagi. Jeśli osoba starsza doświadcza uporczywego lub silnego swędzenia w tych obszarach, ważne jest, aby niezwłocznie zwrócić się o pomoc lekarską. Ignorowanie tych objawów może prowadzić do powikłań lub progresji chorób podstawowych. Wczesna interwencja może znacznie poprawić wyniki zdrowotne i poprawić jakość życia osób starszych. Opiekunowie powinni zachęcać do otwartej komunikacji na temat wszelkiego dyskomfortu lub zmian w stanie zdrowia, wspierając środowisko, w którym obawy mogą być rozwiązywane bez wahania.
Podsumowując, swędzenie w dolnej części pleców i bioder nie powinno być lekceważone. Może ono sygnalizować problemy z nerkami lub nerwami. Poprzez uważne monitorowanie objawów i zasięganie porady lekarskiej w razie potrzeby, opiekunowie mogą odegrać istotną rolę w zapewnieniu dobrego samopoczucia swoich bliskich, ostatecznie prowadząc do lepszego zarządzania zdrowiem i wyników. Radzenie sobie z przewlekłym swędzeniem u starszych bliskich wymaga proaktywnego i współczującego podejścia ze strony opiekunów. Jednym z pierwszych kroków jest zachęcenie opiekunów do obserwowania i dokumentowania wzorców swędzenia i zachowań. Prowadzenie szczegółowego rejestru występowania swędzenia, czasu jego trwania i wszelkich towarzyszących mu objawów może dostarczyć cennych informacji dla pracowników służby zdrowia. Dokumentacja ta może pomóc zidentyfikować potencjalne czynniki wyzwalające, takie jak określone tkaniny, mydła lub czynniki środowiskowe, i może być pomocna podczas konsultacji medycznych. Oprócz monitorowania opiekunowie mogą wdrożyć proste domowe środki zaradcze w celu złagodzenia dyskomfortu. Regularne nawilżanie skóry może pomóc w walce z suchością, która jest częstą przyczyną swędzenia. Stosowanie bezzapachowych balsamów lub kremów po kąpieli może zatrzymać wilgoć i złagodzić podrażnioną skórę. Dodatkowo kąpiele w płatkach owsianych lub chłodne okłady mogą zapewnić tymczasową ulgę w swędzeniu. Jeśli jednak swędzenie utrzymuje się lub towarzyszą mu poważne objawy, takie jak obrzęk, zaczerwienienie lub zmiany w teksturze skóry, konieczne jest poszukiwanie profesjonalnej pomocy. Mogą to być oznaki podstawowych problemów zdrowotnych, które wymagają oceny medycznej. Co więcej, nie można przecenić znaczenia otwartej komunikacji na temat obaw zdrowotnych. Opiekunowie powinni stworzyć wspierające środowisko, w którym starsi bliscy czują się komfortowo, omawiając swoje objawy i wszelkie zmiany w ich stanie zdrowia. Ten otwarty dialog może prowadzić do szybkich interwencji i lepszego zarządzania ich stanem. Podsumowując, obserwując i dokumentując wzorce swędzenia, stosując proste domowe środki zaradcze i wspierając otwartą komunikację, opiekunowie mogą skutecznie radzić sobie z przewlekłym swędzeniem u osób starszych, ostatecznie poprawiając ich komfort i jakość życia. W tej dyskusji przeanalizowaliśmy 5 kluczowych obszarów dotyczących przewlekłego świądu u osób starszych i ich potencjalnych konsekwencji zdrowotnych. Po pierwsze, przeanalizowaliśmy dolne partie nóg i stóp, gdzie swędzenie może sygnalizować problemy z krążeniem lub stawami.
podkreślając znaczenie monitorowania pod kątem objawów zapalenia stawów. Następnie zwróciliśmy uwagę na tył szyi, gdzie swędzenie może wskazywać na problemy z nerwami lub kręgosłupem, związane z chorobami serca lub płuc, podkreślając potrzebę konsultacji lekarskiej, jeśli objawy utrzymują się podczas aktywności fizycznej. Następnie przeanalizowaliśmy dłonie i nadgarstki, gdzie swędzenie może sugerować problemy ze stawami lub układem krążenia, a także znaczenie pielęgnacji skóry w tych obszarach. Na koniec zbadaliśmy konsekwencje swędzenia w dolnej części pleców i bioder, zwracając uwagę na to, jak problemy z nerkami lub nerwami mogą objawiać się swędzeniem, a także na znaczenie monitorowania zmian w nawykach łazienkowych lub poziomu zmęczenia. Podsumowując, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, polubienia tego filmu i udostępnienia go innym, aby zwiększyć świadomość na temat znaczenia rozpoznawania i leczenia przewlekłego świądu u osób starszych. Twoje zaangażowanie pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób, które mogą skorzystać z tych informacji. Zachęcamy również do dzielenia się swoimi doświadczeniami i pytaniami w sekcji komentarzy poniżej. Twoje spostrzeżenia mogą wspierać społeczność, w której opiekunowie i rodziny mogą uczyć się od siebie nawzajem i poprawiać samopoczucie swoich bliskich. Dziękujemy za przyłączenie się do tej ważnej rozmowy.